Viktor Orban zapowiada referendum. Chodzi o ustawę o ochronie dzieci Węgry. Będzie referendum na temat ustawy o ochronie dzieci. Premier Węgier Viktor Orban zapowiedział w środę, że rząd zainicjuje referendum w sprawie ustawy o ochronie dzieci. Komisja Europejska wszczęła postępowanie o naruszenia prawa Unia Europejska przeciwko Węgrom w związku z naruszeniem praw podstawowych osób LGBTIQ. W referendum zadanych zostanie 5 pytań, w tym następujące: czy jest pan i za tym, by małoletnim dzieciom organizowano w instytucji oświatowej bez zgody rodziców zajęcia prezentujące orientacje seksualne? Orban w nagraniu zamieszczonym na Facebooku zarzucił instytucjom unijnym, że nadużywają swojej władzy, domagając się zmian w przepisach o ochronie dzieci. Tam działacze LGBT wchodzą do przedszkoli i szkół i to oni prowadzą wychowanie seksualne. Chcą tego samego u nas i dlatego brukselscy biurokraci grożą i inicjują procedury o naruszeniu zobowiązań, czyli nadużywają swojej władzy, oznajmił. Premier podkreślił, że węgierskie ustawy nie dopuszczają seksualnej propagandy w przedszkolach, szkołach, w telewizji i reklamach, a Bruksela domaga się zmian w ustawie o edukacji i w przepisach o ochronie dzieci. Stawką jest przyszłość naszych dzieci, dlatego nie możemy ustąpić w tej kwestii. Gdy presja na nasz kraj jest tak ogromna, Węgry jest w stanie ochronić tylko wspólna wola narodu, uzasadnił rozpisanie referendum. Pozostałe pytania w referendum będą następujące. Czy jest pan i za tym, by wśród małoletnich dzieci popularyzowano zabiegi zmiany płci? Czy jest pan i za tym, by także dla małoletnich dzieci dostępne były zabiegi zmiany płci? Czy jest pan i za tym, by małoletnim dzieciom pokazywano bez ograniczeń seksualne treści medialne mające wpływ na ich rozwój? Oraz, czy jest pan i za tym, by małoletnim dzieciom pokazywano treści medialne prezentujące zmianę płci? Parlament Węgier przyjął 15 czerwca ustawę, w której zapisano, że szkolne zajęcia podejmujące kwestie seksualności nie mogą propagować zmiany płci ani homoseksualizmu. Takie zajęcia poza pedagogami szkolnymi będą mogły prowadzić tylko osoby i organizacje występujące w oficjalnym, aktualizowanym rejestrze. Ponadto państwo ma chronić prawo dziecka do zachowania tożsamości odpowiadającej płci w chwili urodzenia. W ustawie zakazano też udostępniania osobom poniżej 18 roku życia treści pornograficznych, a także popularyzujących zmianę płci zapisanej w chwili urodzenia, jak również homoseksualizm. Jak podała w czwartek KEM, postępowanie o naruszenia prawa Unia Europejska przeciwko Węgrom dotyczy ustawy, która określa szereg restrykcyjnych i dyskryminacyjnych środków, a w szczególności zakazuje dostępu lub ogranicza dostęp osobom poniżej 18 roku życia do treści, które promują i przedstawiają tzw.
Rozbieżność w stosunku do tożsamości odpowiadającej płci w chwili urodzenia, zmianę płci lub homoseksualizm oraz obowiązku zamieszczenia specjalnej adnotacji na książce dla dzieci zawierających treści LGBTIQ. Władze Węgier mają 2 miesiące na ustosunkowanie się do zastrzeżeń przedstawionych przez KE. W przeciwnym razie KE może podjąć decyzję o przejściu do kolejnego etapu procedury, a w dalszej kolejności o skierowaniu sprawy do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.